Cześć, witam serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku z gry Alien versus Predator, Obcy kontra Predator. Widzicie, tak jak tutaj jakaś taka sceneria, kurde, trudno powiedzieć, gdzie to jest. Jak się przyglądam, co to leci, to są jakieś statki. No nic, dobrze, słuchajcie, zaczynajmy sobie. Oczywiście zachęcam wszystkich do subskrypcji mojego kanału, żebyście byli na bieżąco z tą grą, czy to z komiksami, jakie stawiam na swoim kanale. Ale skupmy już się, bo tutaj oberwałem. Trzymajmy go na dystans. Mam trochę mniej niż połowę energii. Widzicie, chwila nieuwagi. Znów dostałem. Ostrożnie, ostrożnie. Kurczę, zaraz zginę, no. Już jest, moje życie wisi na włosku. Niestety. Widzicie, dlatego tak strzelam z daleka. Staram się jak największą ilość energii mieć. Z dystansu ich trzymać, bo tu jeden strzał. Widzicie, ile mi energii zabrało właśnie teraz. Dobrze, bierzmy te czaszki. Ten ma jakąś energię taką inną, widzę. No, przez chwilę miał. Może teraz ten strzał z nieba sobie zrobimy. O, dobra. O, mam życie. Kurczę, szybko bierz. Cholercia, no nie zdążę, zniknę zaraz, no. Spanikowałem trochę przez tych obcych. Próbują mnie okrążyć i obrywam, no. Ja cię kręcę, no. To jest właśnie najgorsze, jak się w środku znajdę, to już... Może teraz strzelmy. Ja nie mogę, jeszcze mi tu wyszedł drugi, no zginę zaraz, no może będę miał energię. No właśnie, mam energię, tylko czy ja zdążę, bo ona zaraz znika. Zdążyłem, ledwo, ledwo zdążyłem zabrać, dobra. Zajmijmy się tym szybko. Dobrze, słuchajcie, zapiszemy sobie teraz. I idziemy dalej. Ten strzela we mnie, więc trzymamy go na dystans.
Zginął czy jeszcze nie zginął? Kurczę, jak ja tą energię zabierałem wcześniej. Tym są ślizgi. Chyba tym było przyciskiem. Ach, chwila nieuwagi, no. Udało się to. Myślałem, że mi się już nie uda. I strzał. Okej. Te czaszki to są punkty tylko, ale za te punkty widzę, że nic nie ma. Myślałem, że jak uzbieram, chyba że jak będę miał tam jeszcze więcej, to dostanę życie. Czasami tak w grach retro było, że jak na przykład mieliśmy dziesięć tysięcy czy sto tysięcy punktów, to nam dostali, dostawaliśmy jakieś życie dodatkowe. No na razie tego tutaj nie mamy. siedemdziesiąt osiem tysięcy sto mam. No kurczę, no chwilka tylko nieuwagi. Zaraz zginę, no. Zginąłem, no. Ten plując. Widzicie, dlatego trzeba mieć na dystans, teraz wiecie. Od razu bardzo dużo mi energii schodzi, jak mam problemy. Tak jest, teraz w ten sposób ich pokonajmy. Może to zbyt, zbyt efektownie nie wygląda, ale przynosi zamierzony efekt. Dobra, udało się. Kurczę, jeszcze jeden strzał, no. Cholera, no zaszedł. I jeszcze mi wyszedł, no. Dobra, strzelamy z dystansu. Jeszcze jeden strzał. Jeszcze coś wyjdzie, czy nie? Nie, dobra. Trzeba uważać, bo już jak teraz zginę, to już wykorzystam continue. Jedno. Kurczę, no akurat mi wziął, no. Dobra, walimy ich za ekranu.
Oj. Tak ładnie, teraz ładnie dostał. Ale ja też oberwałem jeszcze raz. Też mi się przydało jakieś życie. Tak, mamy. Energię. No kurczę, nie mogę tej energii wziąć. No ja... O, teraz wziąłem, już myślałem, że nie wezmę. Ale jakoś, nie wiem, czy wziąłem, bo w końcu chyba znikło. No nie, no wiecie co, zrobię jeszcze load game jeszcze raz. Tak właśnie coś takiego chciałem zrobić. I teraz z nieba strzelimy tym. Będzie jakaś energia, czy nie? Nie. Ajajaj, teraz się zagalopowałem. Mam bardzo małą ilość energii. Jest, mamy życie, ale akurat szybko, szybko na dystans ich. Jeszcze będzie? Nie, nie ma. Dobra, sejwujemy sobie. Bierzemy broń. Strzelamy. Ciekawe, czy na końcu będziemy mieli jakiegoś bossa. Podejrzewam, że tak. Ale to się okaże. No, ten strzał bardzo dużo zabiera. Im energii widziałem teraz. Będzie życie, będzie życie. Tak, ale jakoś tak mi strasznie mało przybyło tego życia. No nic, trudno. Dobra, udało się, zapisujemy.
Strzelamy, strzelamy w nich, trzymając ich na dystans. Tylko czaszka, życie by się przydało. No to jest właśnie to. Już zostałem to, kurczę, blade. Jestem w niebezpieczeństwie. Ja cię kręcę, no. No właśnie. Zrobimy sobie load game, dobra. Oj, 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 kurczę, udało mi się, ledwo, ledwo. Się zamotałem teraz sam. Dobra, udało się, szybko strzelamy w tego. Widzicie, taki skrawek mam energii. Coś czuję, że będzie chyba jakiś boss. O, nie. Dobra, obejrzymy ten film, wstawkę malutką jakąś. Kurde, powiem wam, że fajnie właśnie mamy takie wstawki różne, żeby można się wczuć trochę w tę tą grę. Dobrze, słuchajcie, zakończymy sobie tutaj zaraz. Ja sobie to zapiszę. Zakończymy sobie na dzisiaj ten level. No i co? Będziemy się widzieli w kolejnych moich materiałach. Cześć!